Witam serdecznie. Dzisiaj ze mną w studiu Zuzia. Cześć Zuzia. <laughs> Pokażemy Wam dzisiaj Sylvanian Families. To przepiękne, przesympatyczne zwierzaczki, które mieszkają w miasteczku, które ma domy, szpitale, szkoły, mają różne przygody, mają masę akcesoriów, a my dzisiaj Wam opowiemy, jak rodzina Sylvanian Families spędza właśnie Wielkanoc, jak rodzina królików, prawda? Z czekoladowymi uszkami.
Mhm. No tak, bo tu mamy takie jeszcze czekoladowe.
Czek-
Naprawdę wyglądają jak czekolada, aż mi się chce zjeść.
<laughs> Słuchaj, to ja um, zacznę od rodziny e, królików, to ich odczepię od opakowania, pokażę Tobie, a Ty tutaj opowiadaj wszystkim, co jest, e, co takiego, e, co to za członkowie rodziny, co robią. O, przedstaw to chyba, kto to jest, powiedz.
To mama!
Mama, pokaż tam wszystkim tą mamę. O, dobrze.
Mama ma jakiś ładny fartuszek.
Ma fartuszek, pokaż tam wszystkim i oczka.
Mięciutkie.
Takie milusie są, co? Mieszczą się, mieszczą się w dłoni. A to kto?
To jest pewnie stary. Nie, to tata, a to starszy, mniejszy.
A, a jeszcze jest, jeszcze jest mały króliczek i mała króliczka, tak? W komplecie. I to jest taka cała rodzinka. I ona, słuchajcie, wybierze się do, do dziadka, no na święta wielkanocne.
Do dziadków. Na obiadek.
E, zobaczcie, gdzie ta moja rodzinka jest? Tu, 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 babcia i dziadek. O, proszę bardzo. Tak? Babcia i dziadek. Wyjmujemy babcię i dziadka?
Tak.
Dobra.
Bo będą się dusić.
Mhm. Czekaj, przepraszam. Przesunę tutaj trochę, żeby było widać całą komplet. O.
Brat nie chce stać.
Ojejku, mam babcię i dziadka, już tutaj otwieram.
O.
Cały komplet. Babcia ma piękną sukienkę. O.
Fioletowe jakie okulary.
No dobrze, okulary babci damy do kompletu. Już tutaj otwieram. Okulary. Słuchajcie, jest taki łańcuszek, który trzyma te okulary, żeby babci tam się nie zgubiły. Jak chodzi gdzieś na spacery. Już otwieram, już otwieram. O proszę, masz tutaj, zrób babci.
A to rodzice mamy czy taty?
A nie wiem, a jak myślisz?
Mamy.
Mamy, dobra. I oni mieszkają w takim małym domku. Już tutaj tatę pokazuję. O, dziadka, proszę.
I z nią, i z nimi mieszka też i kuzynka starsza.
A, dziadek ma wąsy. Super. Kto tam mieszka? A, jakaś ciocia pewnie, nie? Dobrze. I tutaj, słuchaj.
Kuzynka, kuzynka rodziców.
O, jakie okulary mają. Czekajcie, pozakładamy im okulary.
Nie da się.
A ja ci zaraz pomogę.
No to takie, o, zobacz, to załóż dziadkowi, ja tutaj założyłam. A ja tutaj założę. A, widzisz, taki spryto łańcuszek, ja myślę, że korale.
A, bo to łańcuch.
Nie, to łańcuszek, taki trzymający okulary.
No właśnie zdziwiłam się, że już ma babcia kola, korale.
No już ma takie perełki piękne, zobaczcie, takie malutkie. O, dobra, babcia ma takie piękne, pasujące do sukienki okulary. I pasują, o, nawet się trzymają, co?
A mój dziadek nie.
Nie? To ja zaraz pomogę. Masz, zobacz, tutaj babcię masz. Daj, ja pomogę tutaj ci dziadkowi. Dobra. I słuchajcie.
I ma też wózek dzieci.
A, bo jeszcze są bobasy w rodzinie, tak? Maluszki. Wyjmuj te maluszki.
Zaraz będą się dusić.
Dlaczego?
Będą w opakowaniu.
A, to masz rację, trzeba wyjąć, uwolnić, oswobodzić, no i co? I wszędzie zabierać ze sobą, prawda? Żeby e, przeżywały przygody także z nami. O, czekajcie, ja tutaj rodzinę postawię troszkę bliżej, bo nam się tutaj mama, tata, dzieciaki, proszę bardzo. Dziadek już jest. O, dziadkowi się okulary przekrzywiły. O, proszę bardzo, dziadku stań.
A babcia?
A babcia, już daję, już stawiam babcię.
Babci będzie przykro.
No nie, no to zaraz ją postawimy. Dlaczego ma być jej przykro? O, babcia jest.
Ja już miałam takie filmiki z tatą.
Tak? Aha. No dobra.
Tylko że nie nagrywam na YouTube'a.
Mhm. Dobra, to ja otwieram, ja otwieram e, domek teraz. E, czekajcie. Ojej, jaki wielki domek. Czekaj, już tutaj otwieram.
Historię jeszcze mamy.
Dobra, to czekaj.
O, i przyjadą jacyś przyjaciele chyba.
O, może, a może to jest chyba, chyba to jest stół, wiesz co, z takim specjalnym siedzeniem dla małego dziecka. Wiesz? O, jaki domek, słuchajcie, to jest...
A te pieski przyjdą w odwiedziny, bo to będą znajomi dziadków jakiś.
Tak myślisz? Dobra.
Nie wiem.
To jakieś wielkie święta się szykują. A to jest taki mały domek, już tutaj sobie...
Potrzebuję nożyczek.
Proszę cię bardzo, proszę bardzo.
Dziękuję.
Proszę, proszę, a ja tu otwieram domek. Okay.
Jeszcze stół musimy otworzyć.
O, mam domek. Od razu jest prawie gotowy. O, tutaj jest drabinka do wejścia. Piękny z jednej strony, a z drugiej, zobaczcie, można się nim od razu bawić. Tu można podpiąć drabinkę i wskakiwać też na górę.
Nie.
Ja tutaj odłączę wszystkie elementy. I e, za chwileczkę wrócimy, pokażę Wam tylko tak, że tu jest dużo akcesoriów do podania przepysznej e, wielkanocnej, wielkanocnego obiadu. A tutaj jest samochód, którym cała rodzina pojedzie właśnie do dziadków.
I my... Chciałam jeszcze wspomnieć, ten wózek może aż dwa dzieci przewozić.
Dwójkę dzieci normalnie, bo to jest dla bliźniaków wózek. A jeszcze tu mamy akcesoria, buteleczki, grzechotki dla maluszków. No ale to słuchajcie, za chwilę my się z tym uporamy i zapraszamy Was na wielkie wielkanocny, wielki wielkanocny obiad.
Zobaczcie, szykujemy się do wielkiej wyprawy. Oto samochód, którym pojedzie cała rodzina. Tak wygląda, ma sporo miejsca, bo z tyłu trzy foteliki, dwa foteliki dla dzieciaków, z przodu dla rodziców, kierownica, która się rusza, cały pulpit, tak?
Trzeba też przykleić, bo tutaj trzeba było przykleić tą naklejkę.
Naklejki, tak? I na pulpit, tu z tyłu rejestrację przykleiłyśmy wcześniej.
I tu
O, i zobacz, mapa jest, słuchajcie, a po co mapa?
nawet mapa jest. Żeby tata się nie pogubił.
Aha, bo może nie trafić na miejsce, no dobrze. Zobaczcie, tu mamy otwierane drzwi.
Skarbie, no nie wiem, zawsze się gubimy, kiedy ty pilotujesz.
No, no to dobrze. No, po to jest mapa, żeby nie było tutaj żadnej afery, żeby wszyscy dotarli punktualnie. Tu mamy bagażnik, nie za duży, bo już tyle miejsca zajmuje cała rodzina, że, że po prostu nie damy rady. To co, pakujemy towarzystwo, tak? Wybieramy się do dziadków. Jest afera, mówisz, przy pakowaniu. No dobrze, ja Ci przygotuję tu e, lalki. Zobaczcie, bo e, maluchy i w ogóle jakby wszystkie figurki e, z tej kolekcji e, można im tak zgiąć nóżki, także będą sobie ładnie siedziały o, na fotelikach. O, mogą sobie usiąść. No wsadzaj towarzystwo. A bobasy wsadzasz jeszcze. Dobrze. No, tu mama sobie siądzie, tata sobie siądzie, zaraz ich wsadzimy do samochodu.
Maluch pije, ale już mu się nie chce.
Już? No wsadzaj towarzystwo, bo tu się śpieszymy, jedziemy do rodziny. Proszę.
Pink fluffy unicorn, I see a rainbow.
Proszę.
Pink fluffy unicorn, I see a rainbow.
No dobra, mamy rodzinę w samochodzie, ona się wybiera, zobaczcie, w długą podróż. Myślę, że całe mieszkanie i podwórko będzie musiała przejechać, żeby dotrzeć do rodziny.
Eee, czy ja tego nie czytam do góry nogami?
<laughs>
Du, du, du.
Dobrze, no załóżmy, że dojadą jakoś punktualnie i dadzą radę, a w domku czeka już rodzina.
Widać,
Powiedz, co tam w tym domku.
w domku są, jest łóżko, ma kołderka po prostu.
I materac, tak, można się tutaj przykryć, położyć, a na dole?
Można też to użyć jako obrus.
A, to sprytne jest.
Ale już będziemy miały też inny obrus.
A, a, a.
To ja pójdę.
Tak, to poczekaj, to za sekundę zrobimy, tylko poczekaj, jeszcze opowiemy, co w tym domku. Chodź, siadaj jeszcze. Wózek to tutaj został, tak, bo maluchy przyjadą, to tutaj wózek czeka. Tu zobaczcie, mamy stół, dwa krzesła i ławę, drabinkę, żeby tam wejść sobie na górę, a w głębi jest kuchenka z patelnią. I pokażemy jeszcze, to chodź tutaj, żeby to było.
Oczywiście, co to by było, jakby drzwi nie było, nawet
No, pięknie. Nawet nie czujesz, jak rymujesz.
Co to by było? <laughs> Ciągle nie mogę.
No. <laughs>
A co to jest?
No to jakieś coś tam się, może jakiś sznycelek z ketchupem? Nie wiadomo, no ale mamy nadzieję, że rodzinie królików z czekoladowymi łóżkami będzie to smakowało. Babcia z dziadkiem czeka, ciocia, kuzyn.
Bo wspominaliśmy, że mają czekoladową.
No wspominają, no cały czas mają czekoladowe łóżka, słodziaki. No dobra, przyjeżdżają e, do rodziny, odkrywamy domek.
Oczywiście pierwsza, która wychodzi, jest ona, bo ona uwielbia się bawić ze swoją starszą kuzynką.
Pokaż tutaj. Bo nawet kiecki mają takie same, umawiały się, że będą miały. Pokaż tutaj do przodu, pokaż.
Ale ona jest mniejsza, bo ona jest starszą już trochę.
O. A, ale podobne są bardzo, po prostu jak dwie krople wody.
Mhm.
No dobra, i kto tam jeszcze wysiada? Wypakowują, są przywitania, wszyscy się ściskają. Tak, tutaj dziadek aż okulary zdjął.
Cześć, babciu.
O, okulary dziadek zdjął, o, z wrażenia, o.
Cześć, dziadziusiu.
Dobra, no i co, wypakowuj tutaj.
Ty nie jesteś marynarzem?
<laughs> Słuchaj, wypakowuj towarzystwo, dobra? Wysiadka z samochodu. Długa podróż, wszyscy są zmęczeni, no i co, i pek?
Przepraszam. Przepraszamy za spóźnienie, ale trochę e, powiedzmy, że pogubiłem drogę.
No dobrze, ale się udało, szczęśliwie. Dobrze, wszystkich tutaj wysadzamy, uściski.
Witaj, teściowo, witaj.
No, powiedz, no to mama, a teściowa masz.
Muszę wam coś... Nie mówcie nikomu, nie mówcie zwłaszcza żonie. Ja lubię trochę przyjeżdżać do teściowej.
No dobra, dobra, ale mamy nadzieję, że to będzie szczęśliwa e, Wielkanoc w zgodzie i w radości.
Każe mi...
Dobrze, słuchajcie, i co? Jest wielka rodzina, więc co? Musi być, tak?
Ale już polubił. <laughs> Akurat, akurat Wielkanoc za to dzień króliczków, więc
No dobra, jakoś do przeżycia jest, tak? No tak, to święto króliczków. Słuchajcie, ponieważ jest wielka rodzina, mamy tutaj dodatkowy stół i krzesła.
ja chcę złożyć.
No i bardzo dobrze. O, wystawiamy stoły.
Mamy też przyjaciół, ale to znajdziecie w innych zestawach, bo my wykorzystamy tylko stół.
Tak, tak. Na razie tylko rodzina króliczków, ale w ogóle w serii są jeszcze inne rodziny. O, na przykład taka, proszę bardzo, albo taka. Ale to są sąsiedzi, na razie ich zostawiamy. To w innym odcinku będzie. Teraz co?
Potrzebuję nożyczki.
Stół. Potrzebujesz nożyczki, proszę bardzo. Proszę nożyczki. Towarzystwo, tutaj wystawiamy, słuchajcie, stoły na dwór, bo jest taka wielka rodzina, Wielkanoc, piękna pogoda. Wszyscy będą sobie jedli na dworze. O, tu wszystko wystawiamy, rodzina zaraz sobie usiądzie, a ja tylko pokażę Wam takie zestawy uzupełniające. Już otwieram, to będzie wszystko widać. Wyjmę tutaj najróżniejsze pyszności z kieliszkami, z zastawionymi talerzami. O, są nawet łyżki. O, już tutaj pozaklejane, żeby się wszystko ładnie, elegancko prezentowało w pudełku. Już otwieram.
Proszę, proszę. Jak ci tam idzie? Dobrze? O, słuchajcie, talerze, kieliszki, szklanki. Oj! To słuchajcie, wysypię troszeczkę, tak to wygląda. A ja wysypię, będziemy układały to na stole. Zobacz, ile jest łyżek i noży. Wszystko trzeba tutaj rozbroić.
Ten ma zjadł w domu, więc on, starsza siostra, nawet mi się mylą.
Dobrze. Mhm. No.
Sadzi smoczek, ale widzę już.
Dobrze. No, wielki stół dla wielkiej rodziny.
Zaniesie, zaniesie tą mniejszą na górę i sobie...
O, i będzie sobie słodko spała. A zobaczcie, tu mam jeszcze taki zestaw właśnie do domku, najróżniejszy. Już go otwieram.
Ja chcę zameblować.
Dobrze, to czekaj, to, to zrób miejsce. To już go otwieram, już Ci daję. I Wam pokażemy zaraz, co tutaj jest. O,
Tutaj łyżka, druga łyżka.
słuchajcie, pianino ze stołeczkiem.
Ja mam takie same, ja też mam białe pianino.
Naprawdę? Potrafisz grać?
Takie duże, bo ja chodzę na pianino.
A, no to widzisz. I jak widać, króliczki też. To wstawiaj tam do domku. Tu mamy tak, komódkę taką.
Ale taborek już mam inny, bo ja mam jeszcze takie do ustawienia.
Aha, bo rośniesz, pewnie dlatego, tak? Dobrze, słuchajcie, wstawiam tutaj komódkę na razie na górę. E, krzesełko też, bo to będzie takie miejsce do nauki. Ale najważniejsze produkty spożywcze. Tu mamy jeszcze jakąś bohaterkę. Kto to?
Tu jest pewnie ich służąca.
Myślisz, że mają służącą?
Tak.
Jakaś taka gosposia, która pomoże, tak?
Tak.
We wszystkim. O! Zobaczcie, mamy komódkę z telefonem taką. Ty znasz takie telefony jeszcze, co...
Znam, dawno temu były takie.
To nie bajka jest? Serio, serio? Ja myślałam, że tylko komórki były.
Były.
<laughs> No dobrze, były, były, bo ja też z nich korzystałam, nic nie będę mówić. O, o, torba chyba na zakupy.
Pa, pa, pa.
A nie, plecaczek w ogóle, zobaczcie.
Plecaczek do szkoły dla starszej siostry.
Załóż jej plecaczek. Dla, tak? Czy na plecaczek na zakupy? Ok, co ja tu jeszcze mam? Tu mam jakieś dużo akcesoriów.
Może postawimy jej tutaj, będzie obok stolika szkolnego.
Dobrze. Mamy lodówkę. Masz tu komódkę jeszcze wstaw. Wstawisz komódkę i pianino? A ja Wam tu pokazuję lodóweczkę. A, tu mam.
Halo? Nie, nie! Zamawiałam pizzę z podwójnym serem, a nie z giętkim serem.
No niezłe święta, jak tutaj pizza będzie odchodzić, no. <laughs> Ja myślałam, że tylko jajka, jajka i jajka. Co króliki je lubią najbardziej?
Marchewki.
A, no widzisz. I mamy tu jakieś marcheweczki? Zaraz poszukamy. Tu jest, zobacz, marcheweczka. Tu mamy lodówkę, zobaczcie.
I kredki nawet.
Tam na górę do biurka pewnie, tak? Dobra, mogłabyś tutaj umeblować lodówkę?
Jasne.
Dobra. E, tu mamy jeszcze różne naklejki na telefon, tam na komódkę to trzeba nakleić.
Tylko kredki.
A tu mamy naklejki na produkty spożywcze.
Zobacz, na kefirek, na, na butelkę z mlekiem.
No to ja uwielbiam naklejki.
O, i tu mamy pewnie tą butelkę i panuszek i też mamy, tu mamy pudełeczka do zrobienia. Takie malutkie, które będą ładnie dekoracyjnie wyglądały.
No to ja udekororuję.
A tu mam nuty na, na pianino, proszę. Zobaczcie, nuty na pianino nawet są.
Dan, da, na, na, na.
Dobra.
Da, na, da, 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 da.
Dobrze. Dobrze, słuchajcie. Yy, nakrywamy do stołu.
Da, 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 di, da.
Co pani na to?
Tak, chętnie.
Ale tu jest roboty z tymi świętami trochę, co? Ale chyba fajnie tak się z rodziną spotkać, nie?
Pod.
O, mafinki są. A, chyba się wybiorę na to, na to przyjęcie. Tutaj talerzyki, to może dla dzieciaków.
Za mały dom.
Tak, no ale dlatego wszyscy jedzą na dworze, razem się spotykają, jest, jest, jest wesoło.
Za małe krzesło. Pa, pa, pa.
O, zobaczcie tutaj. I sztućce można rozłożyć. I proszę bardzo.
Poproszę lodówkę.
Będziesz wstawiać do lodówki?
Uuu!
O, masz, tu wypadło mi. O, globus jest nawet, to takie miejsce edukacyjne. Maluchy tutaj, proszę, butelka. Butelka, zobaczcie. Akcesoria maluchów też są słodkie.
A co to jest? Proszę pani.
Hmm.
Chyba takie, żeby...
Zobacz jeszcze na ściągawce, jest chyba, już ci mówię.
Bo jest coś taka ściąga.
Na opakowaniu, tak, troszkę tutaj mo- mogę sobie, hmm, no zobacz sama, co to może być, masz jakiś pomysł? Hmm.
Nie, to z tyłu musimy zobaczyć.
No i co?
Tak.
Tak, taka podkładka szkolna na, na biureczko.
Mhm. Ja takie mam.
No tutaj mamy taką ściągawkę, sobie pomagamy, ale zazwyczaj same chyba wymyślimy, co gdzie powinno być, tak? A te stoły pewnie spokojnie by weszły do domku.
A jeśli dzieci są kreatywne, to na pewno coś wymyślą.
Mhm. A dzieci są kreatywne?
Jasne, że nie.
Nie? A nie wymyślają ciągle?
Tak.
No jak ty nie wymyślasz jakichś zabaw?
Wymyślam, wymyślam.
No, ja tam nic innego nie robię, tylko wymyślam zabawy. Dobrze, słuchajcie, tutaj wszystko poustawiam.
A co tutaj trzeba?
Wiesz co, myślę, że to są jakieś przepisy, chociaż zerknę na ściągę.
Ja już wiem.
Ty lepiej będziesz wiedziała niż ja.
To. To.
Ach, ty wszystko wiesz. Tak, masz rację oczywiście. To chyba są jakieś rzeczy takie na biurko, wiesz, jakaś książka telefoniczna, tu jest napisane memo, czyli jakieś takie przypominajki. Eee, o, i tacka.
Tylko jak my zawiesimy to?
No, możemy w różnym miejscu postawić. W ogóle możemy przestawiać i przymeblować ten dom cały czas. No to co, może powiemy o tym zestawie coś, bo my tu będziemy się jeszcze bawić i bawić, słuchajcie. Figurki są malusieńkie, można je zawsze wszędzie ze sobą zabrać, mieszczą się w dłoni, czasem w tej, z tej małej dłoni troszkę, troszkę wystają.
Ale naj... Ale trzeba też, zanim zabawę zaczniemy, to trzeba je umeblować.
Co? A meblowanie to nie zabawa?
Zabawa.
No super. O, zobaczcie, to nawet jest taka dostawka dla małego dziecka. O, tutaj bobasek nasz nawet zje. A przy stole możemy maluszka posadzić, gdzie tutaj zmieści się, o, i będzie jadł nawet z nami obiad, więc cała rodzina zasiada do obiadu.
Nie ma tak, że się nie chce.
A ja myślę, że dzieciaki mogą biegać sobie po podwórku, jak myślisz?
Tak, też mogą.
Tak?
Ale
Ktoś może pójść na spacer z drugim maluchem. Jeden śpi, drugi tutaj je i, i zabawy jest bardzo, bardzo, e, bardzo dużo.
taborety. I może jak...
Oczywiście zabawki można przebierać, zobaczcie, można zdejmować i, i zmieniać im e, ubranka, zamieniać je ubrankami. Tak wyglądają e, same króliczki. No a jak już w sukience, to wiadomo, że to pani domu.
E, pomoc, bo nie mogę tych książek otworzyć.
Dobrze zrobiłaś bardzo, a to wiesz co, myślę, że ich się nie otwiera, ale bardzo ładnie zrobiłaś.
No to po co są słowa?
To jest takie memo, takie karteczki do zapisywania, ale tak mi się wydaje. A to jest, zobacz, na tarczę telefonu do naklejenia. Widzisz tutaj takie, taką tą.
Hmm.
Będziemy się jeszcze długo i długo bawić, bo potem trzeba będzie wrócić, znowu wsiąść do samochodu i wrócić z tych niewiarygodnych świąt. A teraz co? Chyba czas na ploteczki króliczków. Tak, żeby sobie poopowiadały, co tam u kogo słychać.
Nie, trzeba jeszcze dokończyć.
Tak, poukładać. A układanie to fajna zabawa?
Mhm, lubię układać.
Tak? A co?
Telefon będzie tutaj. Się nie stało.
Domek daje możliwości wielokrotnego przemeblowywania, a jak widzicie, jest to e, świetna, e, świetna zabawa. No i tych akcesoriów,
Gdzie to my możemy?
no nie wiem, myślę, że sama znajdziesz świetny, świetny pomysł, gdzie, gdzie możemy przypominajkę. Na pewno ja tu nawet na, na drzwiach lodówki czasami przypominajki nagrywam.
Jak będzie... Jakby... No, no to można.
To słuchajcie, my tutaj się zajmujemy e, zabawą dalej. To co, pomachamy wszystkim? Pa i życzymy świetnych króliczkowych świąt wielkanocnych razem e, z Sylvanian Families. Pa! <laughs>